Cześć, witajcie w kolejnym odcinku unboxingu. Dzisiaj taki troszeczkę mniejszy, ale stwierdziłem, że po nowym roku wycisnę z siebie 1010% i postaram się trochę częściej wrzucać filmiki. Tym bardziej, że co mnie zaskoczyło, po kalendarzu Hot Wheelsowym adwentowym kanał tak <laughs> jakby trochę ożył. Widzę, że pojawiły się wyświetlenia, co zmotywowało mnie do tego, by zacząć znów nagrywać moje filmiki. Więc tak, dzisiaj mały będzie unboxing, ale za to postaram się wrzucać więcej filmów częściej. Może nawet co tydzień będzie coś wpadało. Także tak, dzisiaj sobie <clears throat> zaczniemy. Nietypowo, bo na pierwszy ogień poleci sobie ta oto Honda z 73 roku, Honda Civic Custom, ale w tym przypadku nietypowo z tego względu, że ja jej nie będę otwierał. Chociaż kolor bardzo mi się podoba, <clears throat> to zostawiam sobie na wymianki. Z tego względu, że mam już Hondę Civic, tą samą. Ma trochę inne malowanie, ma te same kółka, tylko w innym kolorze. Jest o niebo lepsza. A wiecie dlaczego? Zobaczcie. W tej Hondzie zielonej mamy pomalowane światła, mamy z przodu znaczek, napis Honda na tablicy, co tam tak naprawdę nic nie daje. Mamy czarną maskę. A co mamy na dole? Mamy bidę. Bidę aż piszczy. Co prawda też jest czarna maska, mamy tam jakieś napisy Motul 73, ale spójrzcie tutaj. W tej zielonej mamy z tyłu światła, co prawda nietrafione, tablicę, która trochę odpadła, ale mamy znaczki, mamy Honda, Civic, mamy znaczek od Rio Asady, a na dole co mamy? Nic nie mamy. No więc stwierdziłem, że pokażę Wam takie porównanie tych dwóch Hot Wheelsów. I to nie jest pierwszy raz, bo często zdarza się, że biorę właśnie duble jakiegoś autka, dubluję sobie je z tego względu, że to, które posiadam starsze, właśnie tak w tym przypadku, nie ma namalowanych świateł. Jestem tego zdania, że wolę mieć czyste auto, bez żadnych tam jakichś naklejek, pierdółek, które ma namalowane chociażby krzywo, ale ma te światła, Wygląda o wiele bardziej realistycznie niż to, że tutaj mamy sobie z boku Honda 73. Ja i tak przechowuję te autka poustawiane w ten sposób na półce, więc dla mnie najważniejsze jest to, żeby przód ładnie wyglądał. Tył to już jest smaczek taki, też bardzo mało aut ma pomalowane z przodu i z tyłu światła, więc to jest jeden z takich fajniejszych okazów. Ale tak, tego nie będę otwierał. Ma on w miarę ładną, niezniszczoną kartę, więc poleci sobie na wymianki. To auto i tak dostałem z konkursu u Irokez Huntera, więc no, bo było, że tak powiem, za darmo. Więc nie otwieram go, odkładam sobie na wymianki. Może coś ciekawego wleci zamiast niego. Coś innego fajnego, albo PLN-ki. <laughs> Zobaczymy. Tak, a na drugim miejscu mamy Toyota GR86 Cup. Wyścigową wersję Toyoty GR86. W malowaniu tutaj Tony, ojejku, Breidinger, Tony B. Ok, w każdym bądź razie mamy pomalowane światła z przodu, znaczek Hot Wheels z tej i z tamtej strony. Z tyłu nie mamy nic oprócz spoilera. Ale tak, tutaj z tyłu, jak kogoś interesuje co, jakieś cyferki, to proszę bardzo. Uwalniamy jegomościa. I tak, zobaczmy. Roman Empire, czyli Imperium Romańskie. Toyota, nie wiem co jest. Nie mogę rozczytać tego słowa na G, ale Toyota Racing. Tu z tyłu, no zaprzepaszczona szansa na coś ładnego. Widzę tutaj ten spoiler też jest, no odlany jest, więc nie ma tutaj co się szczegółów na nim dopatrywać. Ale tak, czy z tej strony będzie lepiej? Gazos? To jest Toyota Gazoo Racing. Dajcie mi chwilę, doedukuję się. Ok, wracam, doedukowałem się. To jest Toyota Gazoo Racing, czyli to jest GAZOO. No ciężko to rozczytać, to jest drobniutki maczek. To jest jakieś odzwierciedlenie filozofii wyznawanej przez Toyotę. Bla, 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 bla.
Ok, z przodu mamy fajne światełka, są zapinki do zamykania maski, znaczek Toyota. A teraz wrzucę do porównania inną Toyotę. Tylko widzę, że to są dwie różne Toyoty. Jak widzicie, tu mamy po drugiej stronie kierownicę. Tak. Tu mamy GR86, a tutaj mamy Toyotę 86. Więc teoretycznie to powinno być to samo auto. Ale nie bijcie mnie, nie mam zielonego pojęcia, czy to są dwie różne wersje, czy nie. Ale macie tak ode mnie porównanie. A, przepraszam, to jest z firmy welly. To autko. Powiem wam, że Hot Wheels z tymi nowymi malowaniami świateł to naprawdę robi kozacką robotę. Ok, dajemy sobie na bok, tamto też na bok. Następne auto. To z tego co kojarzę również dostałem w paczce od Irokeza. Pozdrawiam serdecznie, jeśli ogląda mój kanał. Więc tak, mamy Forda GT40 MK4 z 67 roku. I tak zastanawiam się głośno, czy to jest to. To nie jest to. To nie jest to samo auto. Mam dziwne przeczucie, że ja gdzieś mam tego Forda, albo przynajmniej miałem. Ford GT40 tutaj mamy. No ale to będzie pewnie MK3, coś takiego. Zaraz sobie to porównamy, bo mam oczywiście więcej tych gagatków. Mamy Forda GT. Zaraz będziemy je sobie wszystkie oglądać i mamy też tutaj Fordzika GT Race. <clears throat> Zaraz je sobie wszystkie porównamy, tylko idę zobaczyć, bo wydaje mi się, że ja gdzieś go miałem, tylko w innym malowaniu. Ok, powracam po długich poszukiwaniach. Najwidoczniej mi się coś pomyliło. Byłem przekonany, że miałem takiego w kolorze szarym, ale gdzie on się zapodział, nie mam pojęcia. Dobra, jeszcze macie tutaj rzut okiem na tył. Then now 2024. Otwieramy sobie misia. Tu bardzo brzydkie te znaczki. Ford MWG 27. Malowanie. W środku nic się ciekawego nie dzieje.
Z tyłu mamy silniczek ładnie widoczny. No tutaj jedynie był wydech. Ok, zróbmy sobie taką kanapkę z nich. Jeszcze dodajmy sobie tego. I dodajmy sobie tego i mamy takiego burgerka. Czy tutaj cokolwiek będzie widać? Ni huhu. Dobra, więc po kolei. Tu mamy porównanie tych dwóch. Tu mamy porównanie. To się nie uda. Współczuję wszystkim tym maniakom, którzy muszą mieć wszystko w idealnym stanie i patrzą teraz, jak rysuję dachy od dwóch <laughs> autek innymi autkami. Przepraszam was serdecznie za to, ale ja już taki jestem. No. To sobie odłożymy na bok, bo to jest zupełnie inna bajka. Tu widzicie, mamy plastikowe światła. A i zobaczcie, tak mi się tu coś odbija. Ale w środku jest chyba soczewka taka zrobiona nawet. Nawet to ciekawie wygląda. Tutaj mamy pop-upy po prostu. Znaczy, co ja gadam za głupoty. Pomalowane są na czarno, a nie pop-upy. W Fordzie nie było nigdy takich rzeczy. Te śmieszne drzwi takie tutaj otwierane z połową dachu, przez co ciężko jest w ogóle wsiąść do tego samochodu. W Top Gearze zawsze z tego się śmiali. Jest zupełnie inne auto, zobaczcie. Ale mi się ręce trzęsą, Boże kochany. To po Sylwestrze. <laughs> Tak, bo ogólnie dzisiaj jest 1 stycznia, więc wszystkiego dobrego w tym nowym roku. I aby wam się szczęściło i sypało w tym roku STH jak z rękawa. Popatrzmy tutaj. No to już ma więcej sensu, zobaczcie. No wzięli po prostu tego zwykłego Forda GT z 2017 roku. Cofnęli go o rok w czasie i zrobili go w 2016 jako sportowego. <laughs> No tak. Tył bardzo podobny, tyle że tu mamy wycięcie na ten wielki spoiler, te śmieszne światełka. Wydech jest, co ciekawe, zrobiony inaczej. Jak tu wygląda kwestia z tyłu? No tu też zupełnie inaczej to jest wykonane, jak widzicie. Tutaj mamy więcej plastiku.
Aniżeli z tej strony. Tu mamy tylko przezroczysty plastik na miejsce, gdzie jest silnik. A silniki bo też się trochę różnią. Naprawdę to ja tu za dużo nie widzę. A, tu mamy fakturę bardziej silnika, a tutaj jest jakiś klocek po prostu. A, i zobaczcie, ciekawostka jeszcze. Odnośnie tego, że to jest wersja wyścigowa, to mamy tutaj okienko. Nie wiem, czy to jest do wysiadania w razie wypadku, czy po prostu normalnie do wsiadania, wysiadania. W tym zielonym mamy wydech do góry. Co ja mówię? Tu ma z boku, nie do góry. Ok. I przód. Trochę zmienili malowanie świateł i spójrzcie, tu mamy taką siateczkę, a tu mamy płaskie, za to tu mamy klipsy od maski, te zapinki sportowe. Jest inny kształt buźki trochę. Tu nie ma tych przetłoczeń po bokach. Jest wielki front lip, dokładka przednia. Ok, światła kształtem są takie same, ale są inaczej namalowane. Inny wzorek mają. Ok, to by było na tyle z tego modelu Forda GT, GT40. Tak naprawdę temu <laughs> bardzo mało czasu poświęciliśmy, ale no nie jestem fanem Fordów ogólnie. Dla mnie jedyne fajne Fordy to są stare Escorty, te kanciaki i ewentualnie jakiś Ford ST. Dobrze mówię? Ford Focus ST? Nie pamiętam teraz. W każdym bądź razie stare Escorty <laughs> mi się podobały. A tu mamy coś, czego jestem wielkim fanem wraz z moją żoną i dziećmi, czyli minionki. Minionki i mamy furę, Grumobil, hurra, super. Zbieram sobie takie smaczki filmowe, więc mamy Hot Wheels Screen Time, Illumination. Otwórzmy sobie tego Grumobila. Ale odpadł. Mega fajna ta grafika tutaj. Super to wygląda, a zobaczmy, jak sam model wygląda. I tu już coś tu się lerda. Tu widzimy, mamy dwie części. Tak naprawdę to też jest osobna część i to też się tu buja, buja.
Tu nie mamy kółeczka, tu mamy dwa malutkie, więc możemy zapomnieć, że to zjedzie po torze. Chociaż mogę się mylić. Mamy ten wielki, taki dziwny grill. No nie ma co wielce oczekiwać, no to ma tylko dwa kółka, więc donikąd to nie zajedzie. Ok. I ostatnie tutaj podziękowania dla mojej kochanej żonki. Dostałem od niej taką paczkę trojaczków. Co prawda są dwa kosmosy, ale na dole mamy takiego fajnego kąska. Zobaczcie, widzicie? Bielutki. Nie miałem takiego. O, a co ciekawe, tego mam. <laughs> Tylko nie wiem, czy w tym malowaniu. Chyba nie. Ok, co my tu mamy z boku? Wow! <laughs> No, czyli to są jakieś bryczki na tor. Ale tu mamy oznaczeń licencyjnych. Niestety brakuje tutaj Ferrari. Jak ktoś oglądał ostatnie filmiki, gdzie pokazywałem graciarnię, to zdobyłem moje pierwszy model Ferrari. Choć ciężko powiedzieć, że to jest coś fajnego, bo jest w tragicznym stanie. Zobaczymy. Może spróbuję go odratować. Dobra, to na bok. I lecimy po kolei. Pierwszy kosmonauta. Mamy dosłownie statek kosmiczny. Spójrzcie. Tu mamy jakieś wielkie wloty. Cóż to jest? Cóż to jest? No nie dowiemy się, ale wiemy, że to jest Trackstar. Idealnie nadaje się na tor, więc trafi na tor. Mam tor, na którym lubię się z dzieciakami bawić, więc prawdopodobnie trafi to na tor i będziemy łupać nim ostro. Skoro sam twierdzi, że jest na tor, no szkoda, że nie ma napisane, co to jest. A i zobaczcie, znaczek Hot Wheels jest bez napisu Hot Wheels, jest płaski. Gdzieś ostatnio na Discordzie ktoś się pytał, czy to jest podróbka. No nie jest podróbka, no niektóre po prostu są bidne. Formulator. Formulator, no kurde. Zobaczcie. Nawet mamy Po jakieś wymyślone, chociaż może nie wymyślone nazwy jakichś firm. Rzeczywiście jest taki ala formuła. Formuła prostokąt. No, interesujący byt. Czy on ma znaczek na tor? Nie. Formulator. Bardzo śmieszna gra słów. Podoba mi się to. Ale wszyscy czekamy na to. Na to, co jest tutaj. Spójrzcie. Wyostrzy na to. Mamy McLaren. Ale porysowany. Boże kochany, oni tym rzucali? No niestety takie są uroki tych case'ów, że autka po nich latają i jak jest plastikowy dach, no to się wszystko rysuje. Ale za to zobaczcie, tu mamy fajną fakturkę. Przed chwilą to było lepiej widać. Taki ala karbon tu jest do góry. No, no, nie na moje paluchy brzydkie, tylko tu na auto kadruj, no. Nie złapiemy tego. Co mamy z tyłu? Mamy mikroskopijny napis McLaren. O, nie będę czytał, co to jest, bo widzę tutaj tylko tail, końcówkę napisu. No, wygląda epicko. Dwie różne felgi. I co my tu mamy? Speedtail McLaren. Piękna sztuka. Tu coś mi lata, jakiś ten papruch. Cudeńko. Ok, weźmy tego kosmosika. Dobra. Więc tak, unboxing lub też i nie mamy już za sobą. <clears throat> Także tradycyjnie wrzucam to, co otworzyliśmy sobie na kręciołka. Ja już się będę z Wami żegnał. Dziękuję za przybycie tutaj dzisiaj i widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że już niedługo. Do zobaczenia. Cześć.